Pod koniec rozmowy kwalifikacyjnej w dużej korporacji specjalistka H R pyta młodego inżyniera świeżo po Politechnice.
Więc znasz trzy języki, dostałeś dyplom z wyróżnieniem i masz dwa fakultety. Imponujące. Powiedz mi jeszcze na koniec, jaka pensja by cię satysfakcjonowała?
Młody zastanawia się chwilę.
Około osiemdziesięciu do stu tysięcy złotych rocznie, w zależności od pakietu świadczeń.
Prowadząca wywiad pyta.
No cóż, co byś powiedział na pakiet pięciu tygodni urlopu, czternaście płatnych urlopów, pełne leczenie i stomatologia, firmowy fundusz emerytalny w wysokości pięćdziesięciu procent wynagrodzenia i samochód służbowy wymieniany co dwa lata, powiedzmy, czerwona korweta?
Inżynier aż zbladł i mówi.
Wow! Żartuje pani?
Osoba przeprowadzająca wywiad odpowiada.
Tak, ale to ty zacząłeś.
Podobało Ci się? Lajkuj i subskrybuj.